Cześć. Jak widzicie, trochę już zrobiłam tego serduszka, bo jutro są walentynki. Bo jest, uwaga, już pokazuję na kalendarzu. Jest dzisiaj trzynasty, a jutro jest czternasty. I są walentynki. I, i jeszcze są mojej siostry imieniny. I robimy serce. To to zaczynamy. Mam już takie coś, tak? Biorę kabel. No i przejeżdżam między tym. I wtedy można czarną buźką zrobić. Co ja powiedziałam? Czarną modeliną robić buźkę. Przepraszam, że teraz nic nie widać. Ale wiem, bo ja tu teraz robię buźkę, a to jest moje pierwsze serduszko na walentynki. Zrobiłam już buźkę, dziwną buźkę, tak więc taka buźka. No i wtedy to można przyczepić. No. Zrobiliśmy już pierwszą rzecz. Teraz, uwaga, zrobimy. Bo nie musimy ciągle na walentynki, tylko można robić na przykład banana albo różne takie inne rzeczy dla pet shopów. To zaczynam. Zrobimy teraz rogala. Ro... Rogala. Dobra. Ym. Nie mam brązowego, wiem, ale okej. Bierzemy żółty. Jeśli ktoś będzie pytał, to nie.
To nowe.
Jeśli ktoś będzie pytał, to to jest z tej mojej starej. To jest. Bo ta, jak się przeżyliście, to są te same, ale ta jest już trochę oderwana, więc to jest ta na nowo. Bierzemy. Gdzieś chyba o tyle. I mieszamy. Widzimy się za chwilę.
Okej. To była przerwa. Mamy już wymieszane, wyglutowane. I tak. Teraz robimy takie coś, tak? I to robimy tak. No i to teraz skręcamy. Ale widzimy się za chwilę, bo, bo ja to muszę robić dwoma rękoma. Że jedną trzymać, żeby się nic nie zepsuło, a drugą, tak szczerze, patrzyłam w internecie, jak to zrobić i yy, <laughs> zrobiłam już takie coś. To jest, to jest naszyjnik na ten, albo kolczyk. Jak wolicie, piszcie w komentarzach. Jeśli najwięcej będzie kolczyków, to będzie kolczyk. Jeśli najwięcej będzie na szyję, to, to naszyjnik. Dobra. Mamy naszyjnik. Robiłam wtedy takiego kotka, ale wtedy to nie było na internet, tylko sama robiłam. Więc to takie coś. Córeczko, za chwilę jest obiad. Dobrze, mamo, za chwilę przyjdę. Tylko nagrywam na internet. Dobrze, to ja wychodzę ze sklepu. Zdjęcie. Zdjęcie. Dobrze, to wychodzę. Pa, skarbie. Pa, mamo. Dobrze, przepraszam za przerwanie. Dobra, mamy już ten naszyjnik. No i ostatnią rzeczą zrobimy y, y, miskę. Dobra. I akurat musimy użyć nowego koloru. Tum, tum, tum. Nowego koloru. No i zrobimy na przykład y, niebieskie kropeczki. O, dobra. Odsuwamy te. Najpierw bierzemy kawałek.
modeliny i tak robimy, żeby była miękka, jak ten. Widzimy się za chwilę. Cześć! Znów jesteśmy. Mam brokatowy. No i teraz robimy tak. Robimy to w kulkę. No i mamy kulkę. O Jezus, przyczepiło się czarne. Ale to nic. Będzie po prostu tak. I teraz trzeba zrobić tu tą, że tutaj się wleje zupę. I tu ścianki. Za chwilę, widzimy się znów za chwilę. Aha, i nie piszcie w komentarzach, że mówię ciągle za chwilę, bo tak mi jest po prostu łatwiej. Więc się nie wściekajcie. To nie jest dla mnie proste, że trzymać kamerę i wtedy układać, bo wtedy bym moja mama była przy tym, ale okej. Dobra, miska jest. Taka miska. W środku jest pusto na razie, ale będzie, yy, będzie zupa pomidorowa. Tak więc yy, bierzemy teraz niebieski i kropeczki. Nic nie, nie zniszczyłam, ale okej. Robię kropki. Bo to jest zestaw dziecięcy. Pebbles. No, okej, za chwilę skończę robić te kropki. Dobra, skończyłam robić kropki. Teraz robimy z czerwonego, czyli to już nam niepotrzebne.
Tak, ugniatamy i trzeba zrobić rozmiar zup. Taki z zupy. Y, rozmiar tak, taki dużego, aż będzie zmieszczony do naszego, naszej miski. Aha, jak ym, gadają, to to jest moja cała rodzina, więc nie piszcie w komentarzach na temat takiego, uwaga. Bo oni też już mnie powoli wkurzają. Ja. A najgorsze było to, jak moja siostra powiedziała coś i myślałam, że już będzie koniec. Ale dobra, zrobiłam. W misce z zupa pomidorowa. Zrobię jeszcze marchewki. Bo w zupie pomidorowej jest marchewka. Aha, bo nie mam pomarańczowego, po prostu wow. Okej. Okay. Nie wiem, czy zupę się soli, ale dobra, zrobię. Chyba tak, jak jest gorzka albo coś. To się soli. Widzimy się za chwilę. Tylko muszę... Albo za małą chwilkę. Zrobię tylko te dwa. Albo i trzy. Okej, mam już. No mam już. O Boże, mi się udało wreszcie zrobić miskę z zupą pomidorową. Po prostu wow, wow. No, taka miska z kropkami. Tak. Więc zrobiłam tak. Zupę pomidorową, serduszko, balentynki i nie wiadomo coś, ale piszcie w komentarzach. Więc jeszcze opowiem chwilkę o moim życiu <laughs> i śmiesznym na Prima Aprilis. Więc tak, zrobiłam rzeczy na walentynki, bo będą walentynki jutro, jak wam pokazałam. W moim kalendarzu pokazałam. To więc idę na chwilę do mojego pokoju. Aha, dobra, pokazuję wam scenkę. <laughs> Scenkę z, z, z Prima Aprilis. O, o Boże.